W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Józefie, witaj nam, witaj stróżu Zbawiciela, Ty coś strzegł Odkupiciela. O Józefie, witaj nam. Oblubieńcze Matki Bożej, rodzinnego życia wzorze, o Józefie, witaj nam. Ofiarowanie swego serca świętemu Józefowi. Święty Józefie, najmilszy Bożemu sercu, Ty złożyłeś Bogu najdoskonalszą ofiarę z samego siebie i najgoręcej pragniesz pozyskać wszystkie serca dla Chrystusa. Z głęboką pokorą przynoszę do Ciebie moje nędzne i grzeszne serce i składam je w Twoje błogosławione ręce, w objęciu których tak miłośnie biło boskie serce Dzieciątka Jezus. O święty Józefie, najukochańszy mój Ojcze, weź moje biedne serce, uproś mu całkowite oczyszczenie z grzechów i doskonałe oderwanie się od wszystkich marności tej ziemi. Niech za Twą przyczyną rozpali je ogień miłości Bożej, przemieni i ukształtuje na wzór Twego serca, aby znalazło w nim upodobanie boskie serce Jezusa. Złóż je na ofiarę Najsłodszemu Zbawicielowi i Jego niepokalanej Matce, aby będąc ich wyłączną własnością na tej ziemi, w niebie także wielbiło i kochało Jezusa i Maryję i z Tobą, święty Józefie, chwaliło Boga w Trójcy Jedynego na wieki wieków. Amen. Jezus, Maryja, Józef, sercom waszym oddajemy serca nasze. Jezus, Maryja, Józef, sercom waszym oddajemy serca nasze.
Ojcze Niebieski, Ty sprawiłaś, że w łonie Najświętszej Dziewicy Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Dziękujemy Twojej opatrzności, że wybrałeś świętego Józefa na męża Maryi, na którą zstąpił Duch Święty. Wraz z aniołami, którzy oznajmili radość z narodzin Bożego Syna pastuszkom w Betlejem, oddajemy Ci cześć, chwałę i uwielbienie. Święty Józefie, który wraz z Maryją byłeś najbliżej serca Jezusowego i stałeś na straży dziewictwa niepokalanej oraz byłeś posłuszny i oddany Bożemu prowadzeniu, z wiarą i ufnością zwracamy się do Ciebie o uproszenie nam łaski. Przeczyste serce Józefa wstawiaj się nieustannie za nami w naszych potrzebach duszy i ciała i chroń nas przed czyhającymi niebezpieczeństwami. Oddal od nas wszelkie zło i w Twoim sercu ukaż nam tajemnicę triumfu niepokalanego serca, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste Serce Józefa, strzeż i umacniaj nas.
Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Dom oparty na skale, prowadzony przez Ducha, dom oparty na skale, dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Dom oparty na słowie, dom posłuszny duchowi, dom pełen pokory, dom. Dom oparty na skale, prowadzony przez Ducha, dom oparty na skale miłości. Dom oparty na słowie, dom pełen Jezusa i z Maryją przy Tobie. Dom, dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom. Ojcze Niebieski, Ty powierzyłeś losy Jezusa, Twojego jednorodzonego Syna i Maryi, opiece świętego Józefa, który czynem okazał swoją gotowość służenia Tobie. Dziękujemy Twojemu boskiemu miłosierdziu, że udzieliłeś mu potrzebnych łask i napełniłeś jego serce taką wiarą, aby mógł wypełnić swoje posłannictwo. Wraz ze wszystkimi świętymi w niebie oddajemy Ci cześć, chwałę i uwielbienie.
Święty Józefie, który wraz z Maryją byłeś najbliżej serca Jezusowego i stałeś na straży dziewictwa niepokalanej oraz byłeś posłuszny i oddany Bożemu prowadzeniu. Z wiarą i ufnością zwracamy się do Ciebie o uproszenie łaski. Przeczyste serce Józefa, wstawiaj się nieustannie za nami w naszych potrzebach duszy i ciała i chroń nas przed czyhającymi niebezpieczeństwami. Oddal od nas wszelkie zło i w Twoim sercu ukaż nam tajemnicę triumfu niepokalanego serca, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste Serce Józefa, strzeż i umacniaj nas.
Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Dom oparty na skale, prowadzony przez Ducha, dom oparty na skale, dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Dom oparty na słowie, dom posłuszny duchowi, dom pełen pokory, dom. Dom oparty na skale, prowadzony przez ducha, dom oparty na skale miłości. Dom oparty na słowie, dom pełen Jezusa i z Maryją przy Tobie. Dom, dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom.
Ojcze Niebieski, Ty, który wybrałeś świętego Józefa na ziemskiego ojca Twojego Syna i małżonki Maryi pełnej łaski, dziękujemy Twojej miłości, że możemy się także nazywać Jego duchowymi dziećmi, bo Jego oddanie i wierność jest dla nas przykładem, jak służyć Jezusowi i Maryi, aby w nas mogło objawić się dzieciństwo Boże. Wraz z całym Kościołem oddajemy Ci cześć, chwałę i uwielbienie. Święty Józefie, który wraz z Maryją byłeś najbliżej serca Jezusowego i stałeś na straży dziewictwa niepokalanej oraz byłeś posłuszny i oddany Bożemu prowadzeniu. Z wiarą i ufnością zwracamy się do Ciebie o uproszenie łaski.
Przeczyste serce Józefa, wstawiaj się nieustannie za nami w naszych potrzebach duszy i ciała i chroń nas przed czyhającymi niebezpieczeństwami. Oddal od nas wszelkie zło i w Twoim sercu ukaż nam tajemnicę triumfu niepokalanego serca, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste serce Józefa, strzeż i umacniaj nas.
Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Dom oparty na skale, prowadzony przez Ducha, dom oparty na skale, dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Dom Oparty na słowie, dom posłuszny duchowi, dom pełen pokory, dom. Dom oparty na skale, prowadzony przez ducha, dom oparty na skale miłości. Dom oparty na słowie, dom pełen Jezusa i z Maryją przy Tobie. Dom, dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom.
Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów. Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Przeczyste serce świętego Józefa, lilio pokory i sprawiedliwości, wraz z niepokalanym sercem Maryi, błagamy Cię, wstawiaj się za nami i uproś nam u Twojego przybranego Syna te łaski, o które Cię prosimy, i zjednocz nas w Twoim sercu z sercem Maryi, abyśmy odnaleźli prawdziwy pokój i odpoczynek w Najświętszym Sercu Jezusa, naszego Boga, Zbawiciela i Króla. Amen.
Litania do Przeczystego Serca Świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, czuwające przy sercu Jezusa w Betlejem, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, przejęte troską o losy rodziny w Egipcie, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, zjednoczone z sercem Jezusa i Maryi, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, napełnione łaskami, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, lilio pokory, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, mieszkanie wielu cnót, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, wzorze czystości i posłuszeństwa, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, gorejące zawsze miłością do Boga, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, sługo wierny i mądry, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, pełne troski dla błądzących i grzesznych, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, filarze prawdy, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, filarze Świętej Matki Kościoła, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, pełne opiekuńczości, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, słodyczy miłości, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, ucieczko w przeciwnościach, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, pociecho zatroskanych, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, nadziejo wątpiących, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, pogromco złych duchów, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, w pokorze najgłębsze, módl się za nami.
Przeczyste serce świętego Józefa, w bogobojności najwyższe, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Panie. Przejrzał go Pan przed wiekami i wybrał na siedzibę wszelkich cnót. W czystości archanielskiej, jak kwiat lilii. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się o przeczyste serce Józefa, serce najczcigodniejszego patriarchy, serce świętego oblubieńca Matki Jezusowej, serce najszlachetniejszego Ojca, Karmiciela naszego Zbawcy, wyjednaj nam u Syna Bożego łaskę, abyśmy mieli serca podobne Tobie w milczeniu, słodyczy, pokorze i miłości. O serce świętego Józefa, czuwaj nad nami i wspieraj po wszystkie dni naszego życia. Amen. Przeczyste serce świętego Józefa, udziel nam Twojej słodyczy i miłości. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeczyste serce świętego Józefa, daj nam Twoją cichość i pokorę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeczyste serce świętego Józefa, użycz nam Twego posłuszeństwa. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeczyste serce oblubieńca zjednoczone z Najświętszym Sercem Jezusowym i niepokalanym Sercem Maryi, pozdrawiamy Cię naszymi sercami i prosimy Cię, bądź naszym przewodnikiem do domu Ojca i bądź przy nas w każdy czas, abyśmy zawsze potrafili pełnić wolę Bożą, naśladując Twoje posłuszeństwo i oddanie. Serce Józefa, czyste i pełne miłości, bądź naszym drogowskazem. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.